To jest jakiś dramat. Kto na takie rzeczy pozwala? Przecież oni na bank roznoszą jakieś choroby. Już nie wspomnę o tym, że zabierają naszym pracę i pasożytują na socjalu.
Czy to się przypadkiem nie wyklucza?
Co się wyklucza? Nic się nie wyklucza. Mógłbyś choć raz mnie wesprzeć w oburzeniu, a nie kopiesz dziurę w całym.
Sławek, mówi się drążyć dziurę w całym.
Ale ty kopiesz, bo jesteś psem. Taki żart.
Ha, ha, ha. Niezły żart. A tak w ogóle, to na kogo ty się oburzasz?
Jak to na kogo? Nie czytasz wiadomości? Na Arabów!
Sławek, przecież ty sam jesteś Arabem.
Arabem pół krwi, Max, więc spierdalaj.